Mogę słuchać jednej ulubionej piosenki milion razy, taniec porywam dłoń aż chce się grać, chociaż boi się głośnych dźwięków. Muzyka daj głośniej dziś zrobię dostępną melodię z kolorowych kwadratów. Czuję ta moc ja robi w sercu śpiewa w zmysłach Łukasza roweru mam to. Gdzieś słuch płynie w moich żyłach, nie krew, każda część mojego ciała chce tańczyć. Gdy słyszę muzykę, moje serce szybciej bije w moich wizjach. Ukazuje się niebieskie nuty. Muszę się pospieszyć, by zdążyć na koncert. Czuję się już dobrze, bo wiem, że za chwilę będę śpiewała operę. Włącz głośniej muzykę, bo to tylko kwestia czasu, zanim wejdę na scenę, zanim muzyka będzie miała następną kontrolę. Nie pozwolę nikomu odejść. Posłuchaj mnie i nie zapomnisz tego dźwięku. Nie zdążę, to muszę śpiewać raz wysoko, raz nisko, to noc odbędzie się najlepszy koncert na Rawenta siedem siedem siedem. Jestem na szczycie, nie chcę spaść za każdym razem. Moje serce szybciej bije, gdy słyszę dźwięk, wszyscy ludzie tańczą na scenie Fanektum. To cała ja, to cała, cała, cała ja, to cała, cała, cała ja. Muzyka przywraca mnie do życia, moje dłonie tańczą, czuję się spełniona cała, cała, cała ja, to cała, cała, cała ja. Moje serce bije do muzyki, moje serce bije do muzyki, moje serce bije do muzyki, to cała, cała, cała ja, to cała, cała, cała ja. Daj wam znak, zaśpiewamy razem. Właśnie tak udowodnicie mi, że nie jestem w scenie sama. Czy czujesz to, co ja czuję? Muszę się zmierzyć z przyspieszonym pulsem, upadam na podłogę z zmęczenia. Czuję, jak kręci mi się przed oczami. Brakowało mi muzyki, pisanie, śpiewanie, melodii, taniec to są moim pocieszeniem. Kocham całym sercem. Może i nie jest w porządku, że spadłam na scenę, ale byłam wykończona, już wracam. Będę tworzyła muzykę dalej, tworzyła muzykę dalej, tworzyła muzykę dalej. Każda część mojego ciała chce tańczyć. Muzyka przywraca mnie do życia, uspokoiłam się, posłuchałam parę i uśmiechnął mi twarz. Pojawił się przenagle jak śpiewam dużo piosenek, cichy dźwięk, moje serce szybciej bije, muzyka zabiera mi oddech, jadę moją limuzyną w trasę. Zrobię melodię więcej z kolorowych kwadratów, tym razem padła podłoga, dobra, i chcę tylko powiedzieć, kocham muzykę, nie dałam rady. Przy najwyższych, najniższych głosach to nic. Mogę już odejść w spokoju. Sięgnęłam swój cel marzenia, pracę w śpiewaniu. Muzyce, śpiewaniu scenie spełniło się. Jestem na szczycie i nie chcę spaść. Za każdym razem moje serce szybciej bije, gdy słyszę dźwięk. Wszyscy ludzie tańczą na scenie Fanektum. To cała, cała ja, to cała, cała, cała ja. Muzyka przywraca mnie do życia, moje dłonie tańczą, czuję się spełniona cała, cała, cała ja, cała, cała, cała ja. Moje serce bije do muzyki, moje serce bije do muzyki, moje serce bije do muzyki, cała, cała, cała ja, cała, cała, cała ja.
Z poglądem na te dla... Ale dlaczego niektórzy są takie tradycyjnie podarowie? Chodźcie do nas, zabierzemy was teraz. Będziemy tańczyły na dyskotekach całą noc, tańczymy nogi, dłonie, D J puści mi jakąś angielską, to no teraz z moją dziewczyną śpiewamy i tańczymy. Co z tego, że ja znam język, śpiewam tak jak słyszymy, mówię, że wyglądam jak top, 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 top modelka. Jak To ja jestem piękna, przywiozłam przyjaciółki kupu w telewizji siedemdziesiąt siedem. Piję ręką, rozmawiałam w tak młodo lepiej niż nie jedno osiemnastka. Czy potrzebujesz mojej pomocy? Mówi do mnie. Hej, to powiedział, tak po fanier. Mam tylko jedno pytanie, czy jesteś gotowa, by ze mną wystąpić, tak? Powiedziałeś mi, jesteś gotowa, chodź do mnie, wystąpimy w telewizji lawendowej. Wiesz co mówiłam o tobie, że dobra jesteś, napisałaś fajną książkę o królewnie, życie jest smutne. Więc robię, uciekaj w tekst, możesz osiągnąć więcej na czas, bo był jednym z najlepszych prywatne wydarzenie imprezy. Załatwiłam pokazy mod dla najwyższych kobiet. Dla najwyższych kobiet, patrz, to twoja zasługa. Jesteś idealnym stworzeniem, idzie na scenę, choć dwa smutne piosenki rozrywają me serce na pół.
Jestem na szczycie i nie chcę spaść za każdym razem moje serce bije szybciej, gdy słyszę dźwięk, ludzie tańczą na scenie, tłum tłum. Cała ja, cała ja, cała, cała, cała muzyka przywraca mi do życia, mój dłoń tańczę. Czuję się spełniona, cała ja, cała ja, cała, cała, cała ja. Moje serce bije do muzyki, moje serce bije do muzyki, moje serce bije do muzyki, ta cała, cała, cała ja, to cała, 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 cała ja.